Dzisiaj jest w sobotę, dwudziesty trzeci dzień stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Wczoraj był Dzień Dziadka. Dwa dni temu był Dzień Babci dwudziestego pierwszego stycznia. Wczoraj był Dzień Dziadka dwudziestego drugiego stycznia. Szczepan, nie denerwuj mnie, spokój się już. Mówię poważnie, rozmawiam sam w łazience. Wczoraj się ogoliłem porządnie, wczoraj się umyłem zęby. Ja mam czyste. Zęby mi brudzą z picia kawy, z jedzenia, słodycz. Ale jestem bardzo poważniejszy. Muszę wyszczuplać. Będę bardzo szczupły, jak mięśnie mi urosną. Jak bokser. Będę dzisiaj ćwiczyć. Dzisiaj będę robić przysiady i pompki. trzydzieści przysiadów i trzydzieści pompek będę robić. Ale będzie mi trudno ćwiczyć. Bardzo jestem dzisiaj poważniejszy. Dzisiaj będę ćwiczyć ciężarami. Ale mówię, teraz rozmawiam. Dzisiaj nie będzie awantur. Dzisiaj mamę nie zdenerwowałem. Sześć godzin temu posikałem się na łóżko na kołderkę. Posikałem się, za dużo się napiłem, cztery piwa. Miałem napić jedno piwo. Miałem się jednego piwa napić. Ale jestem bardzo grzeczny dzisiaj. W porządku. Dobra, później sobie ponagrywam za godzinę. Za sześć godzin od południa o dwunastej, potem sobie ponagrywamy za dwanaście godzin wieczorem o osiemnastej. Za osiem godzin sobie ponagrywam na balkonie o czternastej i za dwanaście godzin sobie ponagrywam wieczorem o osiemnastej. Dzisiaj jadę do Dino do sklepu. Żegnam, do widzenia, miłego rana, na razie i cześć.